Deszcz jesienny deszcz, smutne pieśni gra. Mokną na nim karabiny, hełmy kryje rdza. Mokną na nim karabiny, hełmy kryje rdza. Gdzieś po rosie w dal, zapłakany świat, przemoczone pod plecakiem osiemnaście lat.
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 Gdzieś daleko stąd noc zapada znów. Ciemna główka twej dziewczyny chyli się do snu. Ciemna główka twej dziewczyny chyli się do snu. Może właśnie dziś patrzy w mroczną mgłę i modlitwą prosi Boga, by zachował cię. I modlitwą prosi Boga, byś zachował, by zachował cię. Deszcz jesienny deszcz, bębni w hełmu stal. Idziesz, młody żołnierzyku, gdzieś w nieznaną dal. Przez ostatnia zwrotka. Idziesz, młody żołnierzyku, gdzieś w nieznaną dal. Może jednak Bóg zażegluszy znów, będziesz tulił ciemną główkę miłej twej do snu. Będziesz tulił ciemną główkę miłej twej do snu.
Jaki to, jaki to był tytuł?
Deszcz jesienny deszcz.
Myśmy nie mieli tego.
Nie mamy tego.
Było.
Ale tutaj nie ma.
Ale my tego.
Było, bo przedtem śpiewałyśmy.
Ale w zestawie nie miałyśmy.
Jako pierwsze było przedtem.
Nie, no dobra, to teraz już nam
To dorzuć tam już, bo...
Było śpiewać deszcz lubąski deszcz, może go papało.
A teraz coś... Coś... Coś właśnie wesołego.
Przybyli
To szukajcie tam tekstu, żeby nam podpowiedzieć. Pod okienko.
Tam nie ma tego tekstu.
I.
Tego, tego tekstu nie ma chyba.
Kają, kają, puść panienko. A co
No to już mamy.
Macie?
Mhm. O tak będziemy patrzeć, słuchaj. O tak, o tak. No, tak. Niżej, nie?
Przybyli ułani pod okienko, przybyli
Ułani pod okienko, stukają, stukają, panienko, stukają, stukają, puść panienko.
okienko. Puść panie. O Jezu, a cóż to za wojacy?
Jezu, a cóż to za wojacy?
O Jezu, a cóż to za wojacy?
O Jezu, a cóż to za wojacy?
Nie bój się, otwieraj, my czwartacy, nie bój się, my czwartacy.
Otwieraj, nie otwieraj, my Polacy, otwieraj.
Przyszliśmy napoić nasze konie, przyszliśmy napoić nasze konie. Za nami piechoty pełne błonie, za nami piechoty pełne błonie.
O Jezu, a do...
Jezu, dokąd Bóg prowadzi? O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? Byśmy radzi Warszawę odwiedzić, byśmy radzi.
Zwiedził.
Im Warszawę, odwiedzim Warszawę już nam pilno. Zobaczyć, zobaczyć to nasze stare Wilno.
No jak?
Szukają, szukają.
Siekiera motyka.
O! To, to muszę dookoła tekstu, bo...
To wiesz co, tą daj tutaj to.
Heniu, zagraj Belladonnę.
Tą,
Bela, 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 Bela.
daj to.
Nie no, tematyka nie ta.
Nie da, faktycznie.
Nie, nie.
Powojenna.
To nie pasuje.
Ogniska.
Co?
Siekiera motyka.
Siekiera motyka.
Objął ją w pół.
No, bo to już było.
Nie, nie, nie objął ją. Wszystko już było.
Siekiera, siekiera.
Siekiera, to jest siekiera.
Tak, tak.
To widać, nie widać. A tak trzeba było. Tak, o widzisz to?
Tak, wszystko widzę.
da di da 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 di da da
Masz motyka.
Siekiera, motyka.
di da di da
Bimber, szklanka w nocy na
Motyka, bimber, szklanka w nocy na lot.
Dzień łapanka, siekiera, motyka, bimber, gwóźdź.
Siekiera, motyka, światła. Kiedyż oni pójdą stąd? Siekiera, motyka, piłka, szklanka, we dnie alarm, więc łapanka, siekiera, motyka, piłka, gwóźdź. Masz górala, do mnie
Puść. Di da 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 di da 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 di da da di da da di da da di da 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 da.
Baby nam nie dają żyć. Branie zabrania na ulicach polowania.
Siekiera, motyka, bimber, szklanka.
Siekiera, motyka, piłka, buda, każdy. Siekiera, motyka, igła, nić, gdzieś się mamy, gdzie się kryć.
Nie, już nie, Zbyszek.
Siekiera, motyka, piłka, linka, tutaj Prusy, tam Treblinka, siekiera, motyka, światło, prąd. Ratuj draniu, wreszcie stąd.
Da di da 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 da
Ciągle kogo jeszcze wziąć?
da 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 di da da
Branie zabrania po ulicach polowania.
di da da.
Siekiera, motyka, piłka, siekiera, motyka, już pan malarz jest kaput. Siekiera, motyka, piłka, alarz przegrał wojnę, głupi malarz. Siekiera, motyka, piłka, nóż, przegrał wojnę, już, już, już.
Ti ta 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 ti da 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 ti da da ti da ti da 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 di da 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 di da da.
No i co dalej?
No dziewczyny coś tam.
Nie widać, nie widać, źle się.
Yy, przesuńcie ławkę, bo ja postawiłem tak, żeby
Nie, nie, dym, ale dym,
Ale dym,
można było się...
dym, dym, po prostu wiesz co?
ale dym.
Ale dym, rym, cym, cym, cym.
Rym, cym, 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 rym, cym, cym, cym.
Cym, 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 ale cym, cym. Wredny dym.
O!
Yy, prze... Rozterce. I za wojskiem poleciało.
I za wojskiem poleciało. Zbyszkowi podaj. Nie, nie tak.
No,
Z młodej piersi się wyrwało z wielkim bólem i rozterce
Parara. I za wojskiem poleciało zakochane czyjeś serce.
Jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno, może także jest w rozterce.
Zakochane czyjeś serce, może potajemnie kochasz i po nocach tęskni szlocha.
Tę
Piosenkę tę jedyną
śpiewam dla ciebie,
dziewczyno.
Więc
je do plecaka schował i pomaszerował dalej. Tę piosenkę, tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Może także jest w rozterce ukochane twoje serce. Może potajemnie kochasz i po nocach tęsknych szlochasz. Może sobie jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Ale
Coś ci gwiżdże w tej termosce dodatkowo.
jedenaście minut
Jeden mu się nie zamyka i któryś dokładnie
nagrania.
przekwituje.
Brat się śpieszy.
Jakby się tak bliżej stali, to by był piękny, kurde.
Nie da
Gdzie Co ci tam
Jak to nie da się?
Bo dym.
Siebie czy ogniska?
Dym tam zapierdziela.
Nie no, odwraca się już teraz tam.
A skąd?
A, tam zapierdziela, no co wy?
Do góry i skręcą.
W harcerstwie nie byli.
Oj, patrz jak leci.
Kurde. To, to
Ja byłem na harcerce. To jest to samo?
na harcerce byłeś?
Aha.
No to trochę liznąłeś.
Tak.
Tak.
Bohaterem harcerstwa.
Mamy, no tutaj, no tutaj mamy tak.
Nie chcę za blisko, bo mi będzie za ciepło.
Bli, bliżej, bliżej.
To co? To, to, tak?
Wierzby płaczące,
Rozpłakała się dziewczyna w głos i swe oczy podniosła błyszczące na żołnierski, na twardy życia los. Nie szumcie wierzby nam, żalu co serce rwie. Nie płacz, dziewczyno ma, partyzance nie jest źle.
bo w
Do tańca grają nam granaty stenów szczęk. Śmierć kosi niby łan, lecz my nie wiemy, co to lęk.
Czy to deszcz, czy słoneczna spiekota, wszędzie słychać miarowy, równy krok. To maszeruje leśna piechota, na usta śmiech, na twarz wesoły wzrok. Swobodny wzrok.
Wierzby nam
Żalu,
co serce rwie. Nie płacz, dziewczyno ma, bo w partyzance nie jest źle. Do tańca grają nam granaty stenów szczęk. Śmierć kosi niby łan, lecz my nie wiemy, co to lęk.
Bardzo dobrze. Coraz lepiej.
Prawda?
O, i po ciemku właśnie.
No, jak tak do rana próbujecie?
Prawie że po ciemku. Przecież.